Cześć! Z tradycji stała się zadość, bo na kanale wylądował materiał z recenzją Huawei Watch GT 5 Pro, czyli mocno szczegółowy film, który omawia pomiar pulsu SPO2 w aktywnościach, co najważniejszym pewnie i dla Was, ale ostatnio też taka nowość doszła w tej serii, bo od tego modelu tak naprawdę, płatności. Nie wygląda to tak różowo, jakby się mogło wydawać, jak mi się również wydawało, więc o tym też dzisiaj porozmawiamy. Więc jeżeli lubicie takie szczegółowe materiały, gdzie nie lecę z suchą specyfikacją i tylko tym, no to myślę, że ten film może Was nie zawieść. Pamiętajcie, zostawiając suba, lajka, komentując, a także rozważając różne formy płatnego wsparcia tego kanału, wpływacie na jego rozwój. Więc ja Was do tego serdecznie zapraszam, a teraz usiądźcie wygodnie, kawa, herbata i lecimy. Testuję wersję z tytanową bransoletą z kopertą 46 mm. Cena tego modelu to 1999 zł, ale można i dostać wariant tańszy w tym rozmiarze z paskiem fluoroelastomerowym. Zawsze się gubię, gdy wymawiam to słowo. Występuje on dokładnie w wersji Active i kosztuje 1599 zł. Jednak jak widzicie, są też mniejsze 42 mm, zapewne skierowane do kobiet lub osób, które mają po prostu mniejszy nadgarstek. I właśnie w nim występuje ta droższa wersja premium z ceramiczną bransoletą. W zestawie jest kabel z ładowarką. W temacie materiałów mamy do czynienia z wersją tytanową, a ochrona przedniej części to szkło szafirowe i powiem Wam, że wizualnie ta wersja Elite całościowo prezentuje się naprawdę świetnie, z takim małym ale lub małą gwiazdką, bo do sportów ta bransoleta kompletnie się nie nadaje. Jednak da się szybko ten pasek podmienić. Nie nadaje się z dwóch powodów. Sam producent o tym informuje, ale i intuicja podpowiada, że nie będzie to wygodne i no, słuchajcie, nie jest. Dopasowanie pasków przy wersji 46 mm to 140 na 210 mm i nawet nie o to chodzi. Przedłużenie czy zmniejszenie można wykonać w domu bez narzędzi, za to leci oczywiście duży plus. Jednak taką bransoletę ciężko jest dopasować, tak słuchajcie, idealnie, tak jak zwykły pasek, no bo tam jest więcej oczywiście tych dziurek. Na jednym ustawieniu jest za ciasno, na innym za luźno, przynajmniej ja się spotykałem z takimi dylematami u siebie. Jednak to też zależy oczywiście od nadgarstka, ale tak jak mówiłem, można ten pasek łatwo podmienić na inny, który jest w standardzie 22 mm. Dostępne są dwa przyciski, jeden jest koronką z haptyczną wibracją, do dolnego da się dopisać dowolną opcję i co ważne, te przyciski nie mogą służyć jako akceptacja danej akcji. Ekran ma 1,43 cala, jest to AMOLED z funkcją autoregulacji jasności i opcją zawsze na ekranie. A zanim przejdę do omówienia testów, to powiem Wam, co jeszcze ten zegarek posiada. Bo jedną z ważniejszych opcji to głośnik i mikrofon do rozmów, dlatego posłuchajcie jego jakości brzmienia po stronie rozmówcy i odbiorcy.
No dobra, teraz słyszycie mnie tak, jak mnie słyszy, tak no chyba.
Dobra, teraz słyszycie mnie przez zegarek tak samo, jak mnie słyszy po drugiej stronie rozmówca, a zaraz zobaczycie, chociaż ten iPhone będzie przechwytywał, więc nie do końca miejcie też to na uwadze po prostu, że to jakoś nie będzie oddawało tego, jak ja to w rzeczywistości słyszę. Ale w ogóle jak sądzisz, jak to słychać twoim zdaniem, Dominika?
Wiesz co, słychać całkiem dobrze, chociaż nie wiem, ten głos jest trochę przytłumiony, a ciężko powiedzieć, czy to jest kwestia zegarka, czy po prostu tego, że jest bardzo głośne otoczenie, samochody i tak dalej.
No i też wieje, prawda?
Tak, słychać trochę, jak wieje.
A jak przyłożę tak, to jest lepiej na pewno, tak? Jakbym tak rozmawiał. Halo, halo, raz, dwa, trzy, teraz jest lepiej.
No trochę głośniej.
No to tak. No ty jesteś też na maksa podgłośniona, więc ciebie słychać w miarę okej. No wiadomo, do tego chyba mieć trzeba słuchawki i tyle. Tak jak słyszeliście widzowie, może być, ale lepiej ubierać słuchawki. Taka konkluzja na koniec tego testu.
Dodatkowo mamy tutaj pełen zestaw czujników. Najważniejszy z nich to barometr, SPO2, tętna, a co za tym idzie pomiar stresu. Nie zabrakło pomiaru EKG. O tej właśnie opcji wypowiadałem się więcej w filmach, między innymi o Huawei Watch D i D2, więc musicie obejrzeć tamten materiał, aby też wyrobić sobie zdanie. Może tylko podpowiem, no nie ma to wartości medycznej, poglądowo ok, no ale to jest jednak pomiar jednopunktowy. Jest też pomiar temperatury skóry i to ważne, to nie jest pomiar temperatury ciała. Dodatkowo przy pomocy tego zegarka dokonamy pomiaru sztywności tętnic. Analiza snu obejmuje drzemki i fazę REM, jest ok, ale mówię to swoje ok tylko na bazie obserwacji, bo słabo się obserwuje, słuchajcie, śpiąc, <laughs> jednak moje odczucia tego, o której zasypiałem i się budzę, mają odzwierciedlenie w wynikach. Zerknijcie na pomiary w warunkach statycznych, potem pokażę wam wynik podczas ruchu. Tak jak zwrócicie uwagę, te statyczne no praktycznie 1 do 1 odpowiadają tym z zegarka, więc wypada dobrze. Może was też zainteresować obecność certyfikatu odporności na wodę, jest to 5 ATM oraz IP69K. Co to dokładnie oznacza? Pewnie wiecie, z czym to się je, gdy wymawiam normę 5 ATM, ale rzućcie okiem też na ten drugi certyfikat i dodatkowo ten, dzięki któremu możemy ponoć śmiało wykorzystywać ten zegarek do nurkowania na głębokości do 40 metrów. Musicie też pamiętać, że wodoodporność nie jest stała i może z czasem zmienić się, na naszą niekorzyść oczywiście. Jest kilka wykluczeń, także zachęcam, abyście zaglądali w przepisy i mocno się nimi sugerowali. I przytoczę słowo producenta. Paski z kompozytowej skóry wegańskiej, splecionej tkaniny, tytanowe i ceramiczne, a tytanowe akurat testuję, nie są przeznaczone do aktywności w wodzie, np. pływania oraz kontaktu z potem. Zatem w takich sytuacjach zaleca się korzystanie z innych pasków. Pamiętajcie o tym. Żywotność baterii też jest w mojej opinii bardzo dobra. Choć nie znalazłem jasnej informacji na stronie producenta, ile to ogniwo ma miliamperogodzin, Jedynie na innych stronach piszą, że jest to 524, to i tak mogę powiedzieć, że spoko wypada ten aspekt, bo producent deklaruje w wersji 46 mm do 14 dni przy standardowym użytkowaniu, 9 dni z funkcją Always on Display, czyli tarcza zawsze na ekranie, 5 dni z intensywnym użytkowaniem. I to jest element, który ciężko, słuchajcie, sprawdzić, bo każdy ma inny styl użytkowania. W moim ostatnim ładowaniu, mogę na gorąco powiedzieć, po około 6 dniach zaliczyłem spadek 70%, z czego uwaga, wykonałem w tym czasie kilka treningów, z czego jeden wynosił ponad 1 godzinę przy GPS. Reszta to powiadomienia, jakieś pomniejsze, krótkie sesje treningowe, już nie takie długie jak ta. I w tym trybie powinienem wyciągnąć jeszcze kilka dni i zakładam, że zamknę się w okolicach 9-10. Obsługuje ładowanie bezprzewodowe, nie musimy ograniczyć się do ładowarki tej z zestawu, jednak przy tytanowej bransolecie i przy większej płaskiej ładowarce niestety należy ściągać ją do ładowania, bo inaczej no nie poładujemy. Z uwagi na to, tak jak widzicie, ten zegarek na płasko nie będzie w stanie leżeć. Jeszcze z istotnych elementów wyposażenia to m.in. GPS wielosystemowy L1 i L5 i jest tutaj NFC na pokładzie, ale to nie jest pewnie dla Was nowość. Jeżeli siedzicie w świecie Huawei, to zwykle jest to jakąś tam normą, tylko że wtedy nie mogliśmy wykorzystywać tego NFC do żadnych celów. A tutaj nowość, słuchajcie, są płatności. Jednak tutaj trzeba się zatrzymać i muszę Wam wyjaśnić, jak to działa, bo nie jest to tak wszystko piękne. Z racji bana, który Huawei ma nałożony, musiał znaleźć obejście. Dlatego płatności obsługuje przez aplikację Quiko. Ale od początku. Musimy pobrać aplikację Quiko na telefon i zegarek, z takim zastrzeżeniem, że obecnie iPhone tej aplikacji nie obsługuje. Ma to się zmienić w listopadzie ponoć. Idąc dalej, gdy już mamy aplikację na zegarku i w telefonie na Androidzie, musimy założyć konto na tej platformie. A to się równa z potwierdzeniem danych ze swoim dowodem osobistym wraz z selfie, aby zautoryzować, że my to my. Po stworzeniu czekamy na weryfikację, po czym otrzymujemy dostęp do wirtualnego portfela i już się pewnie domyślacie, to wirtualne konto musimy doładować. Te szybkie doładowania są równoznaczne z prowizją, ponoć tam 1% od transakcji. Tradycyjne przez przelew, z tego co wiem, są bezpłatne. I pomimo mojego sceptycznego podejścia do tematu, do zakładania konta i tej całej autoryzacji, wszystko jest ponoć bezpieczne, bo możecie znaleźć na ich stronie licencję i można to też potwierdzić na stronie KNF-u. Dlatego jak bardzo bym uznawał, że mi się ten sposób płatności nie podoba, to i tak trzeba dla kontekstu dodać, że Quiko to firma działająca jako krajowa instytucja płatnicza pod nadzorem Komisji Nadzoru Finansowego, także potwierdza to też zgodność działań z krajowymi standardami bezpieczeństwa w zakresie usług płatniczych i przetwarzania danych finansowych. Takie informacje w sieci można odnaleźć i potwierdzenie. Dlaczego mi się nie podoba? Bo trzeba przejść przez procedurę zakładania konta w innej aplikacji, potwierdzając to wszystko dowodem, doładować ten wirtualny portfel, czyli mieć z tyłu głowy przy wyjściu, że musimy mieć doładowany ten portfel, bo inaczej no nie zapłacimy. No ale po trzecie musimy płacić prowizję za szybkie doładowania, a co najważniejsze mieć telefon w kieszeni z aktywnym połączeniem, a to jest taki Kolejny argument, który podważa cały sens płatności w zegarku. Ma się to ponoć zmienić w przyszłości, ale na ten moment nie da się wyjść bez telefonu, płacić samym zegarkiem. Takich możliwości na ten moment ten zegarek nie oferuje. I moim zdaniem już lepiej wyciągnąć telefon z kieszeni i zapłacić, bo większość z nas ma raczej telefony z funkcją NFC. Z drugiej strony plus dla Huawei'a za kombinowanie, a nie takiego kombinowania ja się osobiście spodziewałem, bo miałem hura optymizm, gdy tylko zobaczyłem, że taka możliwość będzie, ale im bardziej się zagłębiałem w sposób płatności, tym mój optymizm spadał. Czekam na usprawnienie, bo aktualnie nie widzę w tym wartości kompletnie. Dlatego bardzo Was lubię i szanuję. Kieruję te słowa do moich widzów, jednak nie mam ochoty przekazywać skanu dowodu, pomimo że wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią, że jest to bezpieczne. Dla mnie te płatności są bez sensu. Wiem, że tworząc recenzję powinienem to zrobić, no ale nie wiem, czy przy takich trudnościach, jakie teraz nakłada ta opcja, ktokolwiek z Was będzie tak chętnie z tego korzystał. Widziałem recenzje innych osób, to wszystko działa, możecie sami sobie to sprawdzić w innych filmach. Z takich jeszcze informacji to można dopisać do dolnego przycisku apkę Quicko i płatność jest wtedy łatwiej realizowana, bo klikamy i ją uruchamiamy. No ale dalej to jest przekaźnik, a nie mamy tej karty tak naprawdę w samym zegarku. Nie ma wersji eSIM, a zegarek jest kompatybilny z Androidem 9+, iOS 13+, z małą gwiazdką przy iOS, o czym będę mówił w dalszej części tego materiału. Sam system zegarka pracuje na autorskim systemie Harmony OS 5.0, czyli musicie wiedzieć, że nie jest to Wear OS, a z takich innych rzeczy no to dowiecie się wszystkiego za chwilkę. Bo czas, abym podzielił się z wami doświadczeniami i bardzo mi odpowiada ten system, zarówno na zegarku, jak i w samej aplikacji, czy raczej sama aplikacja powinienem powiedzieć, bo to wszystko jest czytelne. Co ważne, jest multitasking, ale taki pełnoprawny, czyli można odpalić aplikację w tle i potem do nich wrócić, bo do tego celu jest zaimplementowany menadżer otwartych aplikacji. Od razu powiem, trening również da się zminimalizować, karty wyświetlane na pulpicie, tam gdzie przerzucamy się w prawo, lewo, da się edytować, zmieniać, coś tam dorzucić, jakieś swoje ulubione. Do zegarka da się podłączyć słuchawki, a nawet pas do pomiaru tętna, miernik mocy czy czujnik prędkości kadencji. Mając podłączony telefon do Androida, zyskujemy opcję przetransportowania muzyki do zegarka, ale też zainstalowania dodatkowych aplikacji. Choć one poza tymi do płatności są takie niezbyt użyteczne, bym powiedział bezużyteczne, no może z tego kręgu wykluczyłbym na przykład kalkulator. Pewnie zapytacie dlaczego, bo jest tam na przykład taka aplikacja, którą należy zainstalować też w pamięci telefonu, służy do przesyłu zdjęć, aby wyświetlić je na zegarku, ale co istotne, można przesłać w darmowej wersji tylko jedno zdjęcie. Później już trzeba zapłacić. No ja to rozumiem oczywiście, bo deweloperzy pewnie chcą na tym zarobić. Od dłuższego czasu obserwuję ten sklep I po prostu nie ma tam nic ciekawego, co by mnie przekonało, aby swoje złotówki na to przeznaczyć. Nie jestem pewny, ile tej pamięci otrzymujemy na muzykę czy aplikację. Z tego co widziałem, raczej jest to bliższe 1 giga. Opcji takich jak budzik, kalendarz, minutnik, stoper, kalendarz cyklu dla kobiet, rozbudowanej sekcji kalorii nie zabrakło, ale jest również osobna aplikacja mapy. Jednak jest ona dostępna, gdy zegarek podłączymy do Androida i tam również te mapy Petal zainstalujemy i będziemy oczywiście z nich korzystać, bo wtedy uruchamiając mapę czy nawigację na telefonie w tej konkretnej aplikacji, możemy odpalić na zegarku wskazówki dojazdu, ale słuchajcie, bez pełnej mapy, to musicie wiedzieć. Jest też kompas, ciśnienie powietrza oraz wysokość, no i opcja osuszania głośnika. Pogoda synchronizuje się prawidłowo, oczywiście należy odpalać aplikację, aby dane się zaktualizowały. Nawiążę jeszcze do spalonych kalorii, bo można w aplikacji sprawdzić, ile tych kalorii spaliliśmy w poszczególnym ruchu, czyli na rowerze, czy chodzeniu, czy bieganiu, więc to jest akurat, myślę, że dobra rzecz dla osób, które na tą kalorykę patrzą. Opcja taka jak A-Voice dostępna jest tylko, gdy podłączymy zegarek do kompatybilnej wersji EMUI na Huawei. Ogólnie, jeżeli miałbym tak podsumować taką warstwę noszenia czy użytkowania, no to wygoda jest zachowana nawet podczas snu, choć zegarek do najlżejszych nie należy i ta budowa ośmiokąta, można powiedzieć, jest naprawdę fajne i miłe dla oka. Te akcenty niebieskiego, czerwonego również na koronce też to fajnie się prezentuje. Dostępny jest menedżer ostatnich połączeń, a 10 ulubionych kontaktów możemy dodać do zegarka z poziomu aplikacji, aby łatwo z niego je wykonywać. Różnica między Androidem a iOS jest taka, że na tym drugim da się tylko je odczytywać. Otrzymujemy możliwość odpowiedzi w formie emotikony, szybkich wiadomości, które ustawimy wcześniej w aplikacji, lub w formie, słuchajcie, pisemnej dzięki klawiaturze, ale bez opcji dyktowania. I co istotne, nie tylko w aplikacji SMS możemy odpowiadać, ale też na przykład na WhatsAppie czy Messengerze. Przy jednym i drugim systemie emotikony są wyświetlane, ale zdjęcia już nie. Po odpowiedzi wiadomość znika, więc tracimy możliwość przejrzenia korespondencji do czasu, aż ktoś nam znowu odpisze. Przy połączeniu przy Androidzie szybkie odpowiedzi są, przy iOS oczywiście ich brak. Tarcze są edytowalne, oczywiście nie wszystkie, plus za to, że niektóre mogą mieć zaszyte widgety, można doszukać się też animowanych tarcz i takich, do których dodamy swoje zdjęcie jako tło. Aplikacja do obsługi to Huawei Zdrowie, jest do zainstalowania na Androidzie i na iOS. Przy pierwszym wariancie znajdziecie ją w App Gallery, w drugim w klasycznym Apple'owskim sklepie. Plus za czytelność prezentowanych danych, bo analiza jest bajecznie prosta. Można ją połączyć między innymi ze Stravą, plik GPX z trasą można zarówno eksportować, jak i zaimportować na zegarek. Zresztą zobaczcie, jak te wszystkie dane się prezentują. W aspekcie ustawień zegarka to okrojone opcje są w przypadku połączenia zegarka do iOS, bo kilka opcji nam ubywa, o czym mówiłem wcześniej. Aktywności dostępnych jest ponad 100, jednak warto skupić się na tych podstawowych, najczęściej używanych, bo reszta to, jak pewnie zresztą wiecie, Raczej to jest takie nadmuchiwane, żeby pochwalić się, że tych aktywności jest strasznie, strasznie dużo. Będę się opierał na przykładzie jazdy na rowerze i przed włączeniem dostępne są opcje takie jak cel, przypomnienia, metronom, trening interwałowy. Możemy edytować dane, które będą się wyświetlały podczas treningu. Możemy też uruchomić wcześniej wgraną trasę, aby ją znowu przebyć. I co istotne, w takiej wtedy opcji jest możliwość, aby nam zegarek wskazywał, czy jesteśmy na dobrej drodze, czy też zboczyliśmy z kursu. Pojawiła się opcja zapobiegania przypadkowym dotknięciom i warto to pochwalić, bo kiedyś ja tej możliwości, słuchajcie, nie doceniałem kompletnie. Do czasu, aż taką kilkukilometrową jazdą sobie zastopowałem przypadkowo aktywność i nawet tego nie zauważyłem. Zwykle ona była dostępna tylko w aktywności pływanie, a teraz też i w innych jest taka możliwość. Są również dostępne kursy biegania i plany treningowe. Wiem, że omawiam jazdę na rowerze, ale przy bieganiu możecie sobie na przykład uruchomić opcję takiego wirtualnego królika, czyli możemy porównać, czy jesteśmy w czasie, czy też nas tutaj ten wirtualny królik pokonuje. Ogólnie wszystko podczas aktywności jest czytelne i jeśli zwracacie uwagę na strefy tętna, to są one dobrze przedstawione, bo okalają ten cały ekran. Zresztą bardzo dobrze to teraz widzicie. No i da się słuchać muzyki w trakcie treningu, da się również ją sterować i to zarówno piosenkami, które mamy w pamięci zegarka, które uprzednio wgraliśmy, ale też na przykład Spotify, który jest odpalony na telefonie. Z innych kluczowych opcji są polskie informacje podczas treningu.
Wznowiono ćwiczenia. Trzymano ćwiczenia. Wznowiono ćwiczenia.
That you fly when your dreams come alive.
Jesteś u celu. Nawigacja zakończona.
Jeżeli ktoś z Was takich informacji nie ma, no to musicie zerknąć, czy macie pobrany plik z językiem. Tą opcję można wyciszyć, bo czasem może być irytująca i na przykład w przypadku, gdy słuchamy muzykę odpaloną z pamięci, asystent przedstawiając komunikat wycisza nam dany utwór, aby przekazać nam informację. A o czym będzie nas informował? Ano między innymi o bieżących statystykach. Co istotne, jest pełnoprawna mapa, która jest widoczna w trybie offline i też na iOS. Oczywiście tylko w trybie treningowym. Wcześniej należy pobrać wybrany wycinek w aplikacji i dzięki temu zyskujemy różne ciekawe opcje. No najważniejsze to, że widzimy całą mapę z konturami, słuchajcie, łatwiej jest się połapać. Co ważne, jest to pełnoprawna mapa, tak jak mówiłem, nie tylko taki ślad, który mieliśmy we wcześniejszych zegarkach i to naprawdę pomaga przy nawigowaniu. Teraz to ma sens, także takie odchylenia od pierwotnej trasy są również sygnalizowane i to obecnie ma duży już sens. Po samym treningu otrzymujemy czytelne wykresy, które są wystarczające do podstawowej analizy. Nie przytłaczają ilością, ale też dają takie poczucie, że faktycznie możemy coś z tego dla siebie wyciągnąć. Zegarek posiada barometr, także wysokość również jest wyliczana. Z innych przydatnych danych jest zdolność biegowa, natężenie treningu, indeks treningu, czas potrzebny do regeneracji, VO2 max i przewidywania dotyczące biegów na wybranym dystansie. Dostępna jest rozbudowana opcja gry w golfa. Niestety nie sprawdzę tego dla Was, nie mam takich umiejętności, jednak zostawiam link w opisie, więc możecie sobie poczytać o tej możliwości. Rzućcie okiem na trasę, bo zegarek moim zdaniem nie miał łatwo.
Bo połączyłem miejsca z infrastrukturą miejską z obszarem leśnym. I co ciekawe, nic sobie z tego nie zrobił, poradził sobie praktycznie na piątkę, zresztą teraz macie przykład. A średnie tętno w aktywności rower jest praktycznie w punkt, bo 136 uderzeń wskazał pas Polar H10, a Huawei 137. Maksimum pokrywało się dokładnie z tym z pasa i wydaje mi się, że wygląda to dobrze. Raczej wiecie, to jest nadal zegarek, który ma czujnik optyczny, pobiera tutaj nasze tętno z nadgarstka, więc musicie brać pod uwagę, że jeżeli chcecie mieć lepsze pomiary, musicie do takiego zegarka podłączyć bezpośrednio pas i na tym bazować. No ale jeżeli nie macie takiej potrzeby i takie dane Wam wystarczają, to myślę, że nie zawiedziecie się na tym zegarku pod tym kątem. Maksymalna i średnia prędkość też pokazuje podobne wartości. Ogólnie aspekt treningowy oceniam naprawdę na plus. Jestem zaskoczony, bo tutaj Huawei na tle konkurencji wykonuje bardzo fajne ruchy, usprawniając tą sekcję i gdy faktycznie mam do czynienia z zegarkiem Huawei, to mam takie przeświadczenie, że nie podeszli po macoszemu do tego aspektu, a raczej się przyłożyli i posłuchali, jakie są potrzeby różnych użytkowników i dzięki temu ma to sens. Dlatego moim zdaniem do treningu amatorskiego dobry sprzęt. I tak podsumowując, nie jestem pewny, czy mając wcześniejszy model w ogóle warto rozważać ten. Ok, ma płatności, ale omówiliśmy to, jak to w rzeczywistości wygląda i chodzą jakieś plotki na rynku czy na forach, że wcześniejsze modele również mogą takie płatności dostać, bo jak pewnie wiecie z recenzji, NFC w tamtych modelach również jest. Jednak myślałem, że to będzie inaczej rozwiązane, więc dla mnie kompletnie nie jest to żaden argument na zakup tego sprzętu, więc jeżeli rozważacie, bierzcie raczej inne tutaj jego zalety niż te płatności, bo no chyba że lubicie to, o czym mówiłem, czyli taką troszkę hybrydę w rozwiązaniu mobilnych płatności. I wiem, że niektórzy mogą się nie zgodzić, bo są pewnie różne testy na internecie, ale moim zdaniem zaletą tych sprzętów są czujniki i od lat może tego nie powtarzam, ale widzę, jak ten postęp wygląda. I moi drodzy, miałem styczność z różnymi testami sprzętów na przestrzeni tych lat, zegarków. I tutaj Huawei z biegiem czasu faktycznie poprawia ten aspekt i staje się coraz lepszy. I dla mnie ta stabilność tych pomiarów, czy w ogóle działania systemu, ta bateria jest również dobra, udoskonalania, ale przede wszystkim te treningi, bo one tutaj nie są tak władowane, żeby tylko być i abyśmy usłyszeli od producenta: hej, słuchajcie, załadowaliśmy wam 1000 treningów i korzystajcie, tak? I to wtedy na banerze, powiedzmy, jakimś reklamowym super by wyglądało, ale w rzeczywistości nie niosłoby to żadnej wartości, więc tutaj niekoniecznie tak jest. Wiadomo, że pewne tam jakieś opcje treningowe są bez potrzeby, żeby to lepiej tam wyglądało na papierze, ale jak już zajrzymy do tych podstawowych, z których najczęściej korzystamy, no to raczej tam nie jesteśmy w stanie się zawieść. Te opcje są dowożone i w taki sposób, że ktoś musiał nad tym pomyśleć. To nie było tak, nie trenuję, I zajmę się projektowaniem być może tej sekcji. Tutaj raczej ktoś musiał usiąść, kto się na tym zna i zna te potrzeby, bo widzę, że ktoś ten element zaopiekował i to jest naprawdę super. Jeżeli celujecie w taki segment cenowy, no to myślę, że nie zawiedziecie się, aczkolwiek jeżeli potrzebujecie od sprzętu czegoś więcej, mam na myśli otwartego systemu, chociaż nie do końca to jest otwarte, mam na myśli Wear OS, to w mojej głowie się teraz pojawiło, no to wiadomo, że to nie jest ten zegarek, ale tutaj zyskujecie lepszy czas pracy na baterii. I tak już testując, to kolejna dygresja, słuchajcie, coraz mniej argumentów Wear OS ma do tego, aby myśleć o tamtym sprzęcie jako dużo, dużo lepszym. Już te systemy faktycznie stają się coraz lepsze. Ja tylko czekam na moment, aż prześcigną, chociaż w pewnych aspektach tego się nie da zrobić niestety. Musimy sobie szczerze powiedzieć, nie jest to rewolucyjny sprzęt, ale co w tych czasach jest tym wyznacznikiem rewolucji? Wydaje mi się, że producenci powoli docierają do tej ściany, no i raczej ewolucji będziemy po prostu doznawać przez najbliższe lata w tych nowych sprzętach, bo nie ma tutaj przestrzeni już tak dużej, żeby coś super wielkiego wprowadzić. Jeżeli rozważacie zakup, to też pomyślcie o Amazfitach i Xiaomi, chociaż Xiaomi pod kątem treningowym nie jest tak dopracowane jak Amazfit, więc te marki można brać pod uwagę z większym naciskiem na Amazfity, z większym naciskiem na Huawei. Chyba że potrzebujecie opaskę podstawową, to Mi Banda możecie sobie zakupić, to jest chyba w tym momencie najlepsza możliwość, jeżeli tylko to Was satysfakcjonuje, ale taki materiał też nagrałem, więc zapraszam. Moi drodzy, jeżeli dotrwaliście do końca, bo tak powinienem teraz już zakończyć i nie otwierać żadnych nowych wątków, to dajcie o tym znać koniecznie. Ja oczywiście odwdzięczę się serduszkiem, więc widzimy się w komentarzach. Jeżeli czegoś nie powiedziałem, coś jest dla Was istotne, komentujcie, pytajcie, a tymczasem trzymajcie się.